Niektórzy mają ostatnią niedzielę, niektórzy mają to już jest koniec, a Venom ma ostatni taniec. Trzecia część, która ma być domknięciem, chciałem użyć słowa wielkiej, ale powiedzmy trylogii przygód Venoma w świecie, gdzie Spider-Man nie istnieje. Czy ostatni taniec okazał się łabędzim śpiewem, czy okazał się śpiewem najgorszej osoby, która wystąpiła w Mam Talent? Przekonajmy się, bo jest tutaj sporo dziwnych, burdelowych rzeczy i fajnie byłoby się temu trochę bliżej przyjrzeć.
We are Venom! No. Oh! Yeah, we are Venom.
W trzeciej części Venom i Eddie uciekają, są uciekinierami, ponieważ, no wiadomo, są poszukiwani za morderstwa, są poszukiwani przez jakieś organizacje, które chcą złapać Venomki i sobie zajmować się symbiontami. Są także napolowani przez kosmicznego, dziwacznego potwora, który został wysłany przez kosmicznego boga z planety symbiontów, który tak naprawdę okazuje się, że jest klatką na tego wielgachnego, super, hiper, łubu, motherfuckera, więc okazuje się jeszcze bardziej, że tak naprawdę jest coś w Eddie Brocku i Venomie, co może mu pomóc wydostać się i zabić nas wszystkich, więc ojejku, jejku, czy uda się Eddiemu i Venomowi uciec, a także czy uda im się dostać do Nowego Jorku, bo to jest bardzo ważny element tego filmu, że razem chcą zobaczyć Statuę Wolności.
What's his name then? No.
Reżyserką trzeciej części jest Kelly Marcel, która także odpowiada, właściwie współodpowiada za scenariusz z Tomem Hardym. Jest to osoba, która pisała poprzednie dwie części filmu, więc to jest może takie dosyć naturalne zwieńczenie tejże trylogii. Ale to, co jest tutaj istotne, to powiedziałem na wywiadach, na spotkaniach z fanami, tyle razy usłyszeliśmy, że to jest ostatnia rola Toma Hardy'ego, chociaż on z drugiej strony w jednym wywiadzie powiedział, że z chęcią by jeszcze wrócił do tej roli. Dostaliśmy oczywiście sugestię, że może będzie więcej się dziać i rozwijać to takie Venom uniwersum. Sony wyraźnie zdaje się sugerować, że nie potrzebowaliśmy Spidermana, teraz nie będziemy potrzebować Venoma, a wciąż będziemy mieli mieć Venoma. Zastanówcie się sami, jak to brzmi, ale ten film podąża tonalnie drogą poprzedniej części, czyli jednocześnie jest niezwykle głupi, Zabawny i czasami niezwykle poważny, mroczny i niepotrzebnie nostalgiczny. Zatem dostajemy dziwaczne zderzenie. Sceny, w których oczywiście Eddie rozmawia z Venomem. Najlepsze sceny, zdecydowanie najlepsze w całej trylogii. 3 filmy, grubo ponad 300 minut filmu i ja nie wspominam żadnej sceny walki w filmie akcji, gdzie to są superbohaterowie. Ani jednej sceny walki. Jedyne, co w tych filmach działa, to właśnie Eddie kłócący się z Venomem. I tutaj mamy tych scen całkiem sporo, te rozmowy są. Tyle, że to, co zostawiliśmy w dwójce, zakończenie, które pokazywało o tym toksycznym związku, gdzie my się tak nie do... bardzo, bardzo toksycznym związku, który bardziej akceptujemy się, ale raczej nie jest to przyjaźń albo miłość, bardziej jest to musimy ze sobą żyć, bo musimy, bo inaczej umrzemy zostawieni sami sobie. Tutaj przechodzimy troszeczkę do poziomu relacji małżeństwa, które było małżeństwem z rozsądku. Już nie ma szans, że jedno znajdzie kogoś lepszego, drugie znajdzie kogoś lepszego, więc oni się trochę nienawidzą, ale trochę akceptują i znają się już na tyle, że potrafią być mili dla siebie, no bo po prostu to małżeństwo z rozsądku od 50 lat istnieje. Czyli jeżeli ktoś chciałby poszukać ukrytego znaczenia w trylogii Venom, i to powiedziałbym, że prawdopodobnie jest to opis większości ludzkich związków, czyli przypadkiem poznaje osobę, okazuje się, że niezwykle toksyczna, ale i tak czy siak zostaje z nią do końca. Bardzo smutne, ale możliwe, że tak wygląda właśnie nasze życie. Gdzieś w jakimś innym, pamiętam, filmie mówiłem, że większość z nas nie jest z tą osobą, z którą tak naprawdę chcemy być, kochamy i tak dalej. I Venom zdaje się potwierdzać tę teorię. Ale tu przeskoczyłem w inną teorię. Co tutaj się dzieje? Oczywiście mamy tego naszego głównego złego Knulla, który był, albo Nula, jeżeli chcemy być kulturalniejsi, ale ja mówię Knula, bo to jest Knull, który knuje i mi to pasuje. I jeszcze rymuje. Jezus Maria. Ale był zwiastowany w zwiastunach, pokazywany, o Jezu, największe zło. I jest budowany na samym początku. Scena się w ogóle właściwie zaczyna się nasz film od tego, że ojeju, jeju, jest źle. I teoretycznie rzecz biorąc, z punktu widzenia złego w filmie, powiedzieć, że jest niewykorzystany, to jest nic nie powiedzieć. On właśnie nie istnieje. Jego rola jest żenująco zerowa. No to pytacie, no dobra, no to kto jest złym? No teoretycznie mamy organizację tajną jakąś, gdzie jest typek, który stoi przed monitorami i rozmawia z generałem, typowym generalnym generałem granym przez Chivitera, Eddie Vitora. Rod Strickland się nazywa, Rex Strickland, przepraszam. Postać też z komiksu. Ale ta tajna organizacja, pomimo tego, że jest pokazana, ani przez moment nie mamy payoffu. Nie dowiadujemy się, kim są, nie dowiadujemy się, dlaczego to robią, nie dowiadujemy się, po co to robią. Pojawiają się w kilku scenach i tyle. No dobra, to jest nasz drugi złoczyńca.
Złoczyńca używajmy tutaj w cudzysłowie. Trzeci, dobra. Nasz Rex Strickland, czyli typowy generał wojskowy, który jesteś potworem, tu du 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 du. Nie jesteś jednak potworem, ojeju. No i tutaj byłoby fajnie, gdyby on był generyczny chociaż, to wtedy bym powiedział, jest generyczny, jest dwuwymiarowy. Ale on tutaj jest momentami pisany i grany. Zabawny, miły człowiek, który nie rozumie tych powalonych naukowców, którzy analizują DNA symbiontów, a nagle, dosłownie w następnej scenie, zachowuje się całkowicie inaczej, całkowicie dziwnie i to nie pasuje za cholerę do tego, co zrobił chwilę wcześniej. Dosłownie jest grany na dwa tryby. Miły. I to nie dlatego, że oszukuje, żeby nie było, ktoś teraz powie, a to jest jego super zagrywka. Nie. Nie dostajemy żadnej sceny sugerującej, że w ogóle to są jakieś dwa tryby życia, że on udaje miłego, tak naprawdę jest kutasem, udaje kutasa, tak naprawdę jest najmilszym człowiekiem na świecie. Nie. On po prostu jako postać jest nie tylko niewykorzystany, ale jest niezwykle niekonsekwentnie pisany i grany. Więc to jest nasz teoretycznie trzeci złoczyńca. Ale to wciąż nie wszystko. Mówiłem, że jest jeszcze Knull, prawda? Więc w zwiastunach widzieliśmy dziwacznego pożeracza, czy też coś w stylu psa, który poluje, psa gończego, który poluje na symbionty. I to okazuje się, że to jest nasz główny złoczyńca w całym filmie. Tyle, że nie mówi, nie ma za bardzo motywacji poza tym widzę coś w Venomie, więc muszę to złapać i tyle. Zatem ta postać, którą zobaczyliście już w zwiastunie, pierwszym, drugim, czy w każdym, w teaserze, jest głównym złolem. Postać, która pojawia się na samym początku filmu, nie ma właściwie żadnej motywacji. Zatem z punktu widzenia budowania, wiecie, zderzenia, które mieliśmy w jedynce, które mieliśmy w dwójce, czy będzie satysfakcjonujące, czy nie, to jest inny temat, prawda? Czy walka z Carnage'em, czy Riotem była satysfakcjonująca, ale była i rozumieliśmy, to były jakieś motywacje, to było coś się działo. Tak tutaj na samym końcu to walka z bezrozumnymi właściwie psami gończymi. Czyli z punktu widzenia fabuły, gdzie mamy złoczyńców i budujemy tego naszego Venoma jako Little Protectora, czyli antybohatera albo nawet bohatera, no niespecjalnie jest tutaj cokolwiek, co jest logiczne, co jest konsekwentne. Dlaczego tak jest? Ponieważ Sony wciąż wierzy, że jeżeli będzie rzucać takie małe sugestie, które będą nawiązywać do przyszłości, to będzie w stanie zbudować 10 innych filmów. Ten film teoretycznie, no mamy tą tajną organizację i typa, który jest pokazany tylko z tyłu, zatem mamy jednego głównego złego, którego możemy wrzucić w kolejnym filmie. Albo Venoma, albo Kravena, albo Morbiusa, kogokolwiek, kto zarobi chociaż odrobinę pieniędzy dla Sony. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, wprowadzamy postać, nie pokazujemy, i to jest ważne to zauważyć oglądając ten film, nie pokazujemy twarzy postaci, która Wiemy, że w komiksach, znaczy nazywamy ją tylko nazwiskiem, więc nawiązuje do kogoś z komiksów i wiemy, że o, on może coś robić z pewnym symbiontem. Tak, uuu. Ale jeżeli nie wykorzystamy tego, to nie pokazaliśmy twarzy, nie obsadziliśmy aktora, nie tracimy nic, ale już zrobiliśmy tease, że ta postać teraz wyruszy w kosmos, ponieważ będzie nie detektywem, będzie agentem specjalnym. Tak, okej, dobra. Więc musimy jeszcze zrobić, o, ta postać dostanie jeszcze może taki inny symbioncik, a może jeszcze inny. Zatem odczuwasz tu, że mamy dwa filmy niejako, właściwie nawet dwa produkty. Jeden. Obserwujemy drogę gdzieś z Ameryki Południowej albo Ameryki Środkowej, raczej Południowej, do Nowego Jorku Venoma i Carnage'a i Ediego. I to jest moim zdaniem, gdzie prawie nic się nie dzieje, gdzie jest nuda i tak dalej. I po prostu widzicie, jak typ, który dla wszystkich innych jest chory psychicznie, bo gada ciągle ze sobą, zachowuje się. Komedia, pomyłek, śmieszna i to jest najlepszy film. A poza tym mamy wielki plan Sony, jakby tutaj wykorzystać. Czyli dostaniemy panią naukowiec, której damy jakieś durne backstory i zrobimy tak. Tak grubymi nićmi szyty scenariusz, że ona sobie przypomina, ona ma sen czy cokolwiek, że jej młodszy braciszek czy starszy braciszek rozmawia z nią jak typowy brat z siostrą ekspozycją. Gdy będę starszy, to zostanę tym a tym. To prawda, ty powiedziałeś mi, że ty zostaniesz tym a tym. Ja tak, ja pierdolę, nie rozmawiamy w ten sposób. I oczywiście ona przypadkiem kilkanaście, jak nie kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt lat później, dokładnie w ten dzień, gdy kamera jest, ma tę samą koszulkę, którą on miał, gdy zginął. <laughs> Nie, nie piszmy w ten sposób. Gdyby była ku temu motywacja, dzisiaj jest 20. rocznica jego śmierci, to miałoby więcej sensu. Tutaj Sony mówi, ona tylko ma jedną koszulkę. Ona tylko nosi koszulkę swojego zmarłego brata, bo ona kocha swojego zmarłego brata. I tak, nie, nie. Nie, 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 nie. Ale ona jest po to, żeby teoretycznie może zrobimy kobiecą Venomkę. Uuu, i połączymy jeszcze jakieś inne moce, będzie Agony. Tak. Dla fanów symbiontów, jako takich, komiksowych fanów, którzy pamiętają mniej więcej tutaj taki charakter i tak dalej. Ja niespecjalnie pamiętam wszystkie, więc nawet nie będę próbował wam powiedzieć. Te osoby powiedzą, no to jest żenujące. Bo w tym momencie ktoś z was się zgłasza, ej, przecież był zwiastun i sugestia, że przecież mamy Toksyna, którego będzie grał ziomek, który gra Ala Capone. I tak, no tak. I co, myślisz, że cokolwiek z nim zostało zrobione? No nie. Absolutnie nie. Jako postać ona jest do niczego. Równie dobrze ten Toksyn mógł się nazywać: dzień dobry, jestem Jan Kowalski. O, już po mnie, hu, hu, hu. Już nie jestem potrzebny, już mogę, panie reżyserze? Dobrze, to ja idę.
Zatem dostajemy dwa filmy. Ten jeden, który naprawdę jest, co prawda jest durny, co prawda jest kampowy, wydaje się wręcz świadomy tego, jak zły jest, ale jest zabawny. Dlaczego? Bo Tom Hardy zjada tą rolę. <laughs> Haha, jak Venom zjada, tak on zjada. Zjada i afirmuje najgłupsze rzeczy na świecie. Afirmuje to, że widzieliście to też w zwiastunach już, że gdy rozmawia z gangiem o handlarzy albo od gangu, który zajmuje się psami wystawionymi do walk, to on z nimi będzie rozmawiał, kto jest mroczny, kto jest jak mroczny i tak dalej. Ale same dialogi, które są żenujące, zamieniają się w akcję, która jest całkiem urocza, bo nagle dostajemy na przykład, że jeden ze złoczyńców dostaje ten taki cone of shame. No i to jest zabawne i mówisz, okej, film poważny, nostalgiczny, gdzie nagle Venom zakłada mu kuwa, nie pamiętam jak się nazywa, wiecie, to dla każdego psa po sterylizacji, facetowi jako za karę. Czy to ma w ogóle sens? Nie, nie ma żadnego sensu, bo chwilę później ten ziomek będzie miał odgryzioną głowę, ale nieważne, wiecie o co chodzi, to ma być zabawne. Więc to są te momenty, gdzie ty mówisz tak, ten film wydaje się być tak zły, że aż uroczy, że aż słodki. Gdy dostajemy całą rodzinę fanów UFO, gdzie na czele stoi Rhys Ifans, czyli Lizard, ale tutaj nie grający Lizarda, którzy najbardziej mu pomagają i ta rodzina jest nie wiadomo czemu wpleciona na sam koniec filmu, żeby jeszcze bardziej pokazać, że aha, Venom jest dobry, bo ratuje ludzi. Myślisz sobie, Jezus Maria. Ale przynajmniej dostajesz cringe'owe sceny typu rodzina śpiewa Crowd Control to Major Tom. Widzę twarz muzyka, nie mam pojęcia teraz jak się nazywa. No to obserwujemy, jak oni śpiewają i jak Eddie gra i dostaje jeszcze głosiki Venoma i albo jak reaguje na to, że Venom też zaczyna grać i śpiewać sobie. I to jest ultra cringe, ale to jest zabawne. I tak długo jak to jest, to my się bawimy. To jest naprawdę fajnie. Jest też motyw przewodni tego filmu, że Eddie chciałby mieć fajne buty. I ciągle te buty traci. To mu pies zje, to mu agenci zabiorą, to mu zje potwór, to coś tam. I to są takie rzeczy, które są tak głupie, że aż słodkie. Zatem dostajesz te dwie rzeczy. Ten korporacyjny, bezsensowny zbiór ekspozycji i teoretycznego, nieustannego budowania czegoś, co może się wydarzyć za 10 filmów, i tą durną historię o dwójce niedopasowanych, nienawidzących się, ale kochających się starych ludzi, którzy jadą do Nowego Jorku. To są rzeczy, które do siebie nie pasują, ale sprawiają, że ty moim zdaniem masz takie momenty, że bawisz się znakomicie, a potem po prostu mówisz Jezus Maria. I taka jest to sinusoida.
We may not make it out of this alive, buddy.
The time has come. Tyle, że film kończyć się musi. I kończy się niezasłużoną uderzeniem w nostalgię, które działa dla ciebie tylko wtedy, gdy kochasz Eddiego Brocka w wersji Toma Hardy'ego. I to prawda, to trzeba przyznać, że kupujesz te emocje, które próbuje ci sprzedać reżyser bardzo chamskim podkładem muzycznym, flashbackami do scen, które były kilka minut temu, które pamiętamy, że nie były pozytywne, a teraz nagle nabierają takie znaczenie: o, jakie to było urocze, gdy lałeś mnie po mordzie, coś w tym rodzaju. Ale Tom Hardy jest tak znakomity w tej roli, że ty nawet to jesteś w stanie kupić. Zatem jest to fascynujące dzieło, które moim zdaniem jest gorsze od Carnage, a jednocześnie lepsze niż Let There Be Carnage, które wpasowuje się w całą tą trylogię, bo moim zdaniem udowadnia, jak bardzo nieudolni są twórcy Sony w robieniu tego świata, albo udowadnia, że tworzenie Venoma bez Spidermana nie ma sensu. Szczególnie gdy, moim zdaniem, kolejny raz dowodzimy, że wrzucanie kolejnych symbiontów nie ma sensu. Skoro ze trzech filmów najbardziej lubimy sceny, gdzie jest jeden symbiont, ludzie i Eddie, to po cholerę nam więcej. Co zapamiętamy z trylogii? Zapamiętamy taniec Venoma na imprezie chyba gejowskiej, gdzie on mówi: ja chcę być sam sobą i ma te wszystkie kolorowe rzeczy. To zapamiętamy scenę robienia sobie śniadania dla Eddiego i tak dalej. To są rzeczy, które zapamiętamy. Tam nie ma złoczyńców. Swoją drogą, ten film jest troszeczkę też cyniczny w tym, że skoro pamięta, o, jedną z najlepiej ocenianych scen w dwójce była scena robienia śniadania, to tu zrobimy to samo, tylko że z drinkiem. I wydaje mi się, że jeszcze jedna rzecz tu się zmieniła, że film miał zmienione ADR, jeżeli chodzi o niektóre kwestie, ponieważ zobaczył sukces Marvela, Deadpoola i Wolverine i zmienił niektóre linijki. Zatem czy spodziewacie się, że jest tutaj odniesienie do multiversum? Oczywiście, że jest i oczywiście jest ono dokładnie w stylu Deadpool i Wolverine. I na koniec jeszcze jedno zdanie, bo film właściwie zaczyna się od tego, żeby obrazić troszeczkę tych, którzy wcześniej uwierzyli Sony, że Venom i Spider-Man się spotkają. Pamiętamy te sceny po napisach, to gadanie, że może się spotkają. Jak dobrze pamiętam, ja mówiłem, że to się nigdy nie zdarzy. To ten film zaczyna się od tego, że retkonuje to, co się wydarzyło w poprzednim filmie i mówi, nie ma opcji. Retkonuje, gdzie jest Venom i my już wiemy, że niestety, jakby to powiedzieć, że nie czeka na spotkanie Spidermana i Venoma, ale może o tym jeszcze pogadamy odnośnie scen po napisach. Zatem, podsumowując, burder przeraźliwy. Fabularnie nie interesuje cię żadna absolutnie postać poza Eddiem Brockiem, ale idziesz za nim, bo tak znakomita to jest rola. Gdy dostajesz sceny, które są wyrwane z innego filmu, typu musimy zatańczyć z panią Chen i gdy zaczynasz traktować chociaż trochę na poważnie fabułę, którą próbuje ci sprzedać pani reżyser, no to rozwalasz sobie łeb o ścianę, ponieważ masz sceny, gdzie Kilka minut wcześniej Venom mówi, nie mogę zamienić się i przetransformować się, połączyć się z tobą, bo wtedy wszyscy umrzemy. 5 minut później muszę transformować się, żeby zatańczyć z panią Chen. Ta różnica to jest 5 minut mniej więcej. Głupota jest przeraźliwa. Ale ja się nie zdziwię, jak wielu z was powie, wyszedłem z kina i się bawiłem dobrze. Się śmiałem i w ogóle. Bo jest urok, który udało się uchwycić Tomowi Hardy'emu w tej roli. I tylko szkoda, że Sony morduje je, morduje cały ten urok, morduje całą tą franczyzę, zapomina, nie słuchając się moim zdaniem też fanów, którzy mówią: olejcie świat, olejcie multiversa, olejcie kosmiczne rzeczy, dajcie mu chodzić po ulicy i uczyć się, jak być superbohaterem, przypadkiem zabijając 50 osób po drodze. I lekcja byłaby taka, że no kurczę, nie zawsze uda mi się być Little Protectorem. Starczy! Komedia pomyłek o nieudolnym super, super bohaterze, który czasem zjada głowy, nie wiem no, ludzi, którzy ukradną torebkę. To byłoby dużo lepsze i dużo więcej radości by nam dało. Tyle z mojej strony. Czy macie ochotę na więcej materiałów na ten temat? Na przykład na omówienie, co oznaczają sceny po napisach, gdzie każda z nich oznacza co innego, każda z nich jest moim zdaniem bez sensu i każda z nich jeszcze bardziej pokazuje, jak Sony jest zdesperowane. Dajcie mi znać w komentarzach. Ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję. Czekam także na wasze zdanie, co sądzicie o filmie Venom Ostatni Taniec. I my zobaczymy się następnym razem na Brodach z Kosmosu. Pozdrawia was mój Venomik, zresztą mam więcej, bo sobie wziąłem jeszcze takiego Venomika, więc mam tych Venomów, kto wie, tutaj Venomów mam kilkadziesiąt <laughs> i wszyscy razem bawimy się, jak Eddie jest cudowny, ale potem płaczemy, jak żenujący jest to, co robi Sony. Trzymajcie się, na razie.